Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam zakrętarkę udarową marki Dedra z systemu na akumulatory S A S plus All razem z szybką ładowarką i akumulatorem. Model zakrętarki to D E D siedemdziesiąt jeden czterdzieści pięć. Zakrętarka posiada uchwyt z blokadą jedna czwarta hex. Maksymalny moment obrotowy zakrętarki to do dwustu niutonometrów. Urządzenie jest na akumulatorze o napięciu osiemnastu woltów, do dwóch tysięcy trzystu obrotów na minutę, maksymalnie trzy tysiące czterysta uderzeń udarowych na minutę. Zakrętarka jest z nowym silnikiem bezszczotkowym. Jest to wersja zakrętarki bez akumulatora i bez ładowarki. W pudełku jest samo body, natomiast zakrętarkę i baterię można kupić osobno. Zakrętarka jest kompatybilna z akumulatorami, które pasują do naprawdę masy elektronarzędzi z tej firmy. Mamy tutaj wkrętarki, szlifierki kątowe, odkurzacze, multitole, ostrzałka, mieszadło, kosiarki, wentylatory, nożyce do żywopłotu, pilarki ukosowe, pilarki tarczowe. Dwa lata gwarancji. W zestawie mamy instrukcję obsługi, klips na pasek i sama zakrętarka prezentuje się tak. Do testu będę używał pojemnego akumulatora cztery amperogodziny, ponieważ zakrętarki udarowe to urządzenia, które potrzebują bardzo dużo energii z akumulatora, ponieważ wytwarzają, produkują bardzo dużą moc, no i zmagają się z trudnymi zadaniami. Bateria od spodu jest gumowana, sprawi to, że urządzenie nam się nie poślizgnie i nie porysa powierzchni. Mamy trzypoziomowy wskaźnik naładowania baterii. Ładowarka do systemu S A S plus All model D D siedemdziesiąt trzydzieści dziewięć. Jest to ładowarka o mocy stu dwudziestu pięciu watów, ładowarka z wentylatorem. Z przodu mamy krótką graficzną instrukcję, co poszczególne kombinacje tutaj tych żarówek kolorowych będą oznaczały. Tą ładowarką akumulator cztery amperogodziny naładujemy w sześćdziesiąt minut, natomiast akumulator dwa amperogodziny tylko w pół godziny. Zakrętarka z akumulatorem waży tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden gramów. Samo body waży tysiąc sto dziesięć gramów. Akumulator cztery amperogodziny sześćset pięćdziesiąt siedem gramów. Pierwsze wrażenie jest dosyć dobre. Ten uchwyt sprawia wrażenie takiego solidnego. Lampka nie gaśnie od razu po puszczeniu spustu, to jest plus. Klips na pasek możemy montować z obydwu stron, a więc to jest dobra informacja dla prawo- lub leworęcznych lub po prostu osób, które wolą wieszać z różnej strony. Dodatkowo, co się może przydać przy pracy gdzieś na wysokości, jest tutaj opaska na rękę, żeby nam ta zakrętarka nie upadła. Uchwyt z blokadą. Tutaj mamy uchwyt sześciokątny, typowo nabity, jednak możemy montować wiertła do różnych materiałów, do zakrętarek, jeżeli wiertła mają trzpień sześciokątny.
Prędkość możemy regulować, dociskając spust. Zakrętarki udarowe, podobnie jak klucze udarowe, generują dużą moc i w konsekwencji ich temperatura jest często bardzo wysoka. Tutaj mamy taką gumową obwódkę, żebyśmy mogli sobie tutaj chwycić czasami zakrętarkę i nie sparzyć się tutaj y, tą obudową przekładni. Parkside jest dłuższy, długość to około piętnaście centymetrów.
Krótkie podsumowanie. Zakrętarka ta została mi wypożyczona tylko do testów, potem mam te elektronarzędzia odesłać z powrotem. Zakrętarka posiada dwa tysiące trzysta obrotów na minutę, więc może się komuś wydawać, że zakrętarka jest wolniejsza, natomiast jak chodzi o siłę wkręcania, o jej moc, yy, która jest podana do dwustu niutonometrów, myślę, że ten parametr jest jak najbardziej prawidłowy. Porównując swoje poprzednie doświadczenia z innymi zakrętarkami, myślę, że ta zakrętarka no, na pewno jest silniejsza od Parkside'a sto osiemdziesiąt niutonometrów. Na ten moment mogę powiedzieć, że na pewno jest dosyć wydajna, jak chodzi o ten akumulator. No i odpowiednio mocna. Naprawdę zakrętarka jest dosyć mocna. Jak będzie dalej z trwałością i tak dalej, no to to już się okaże dopiero po dłuższym czasie użytkowania. Do pracy z zakrętarkami czy multitolami powinniśmy używać, y, rękawic, które niwelują drgania. To będzie zdrowsze dla naszych rąk. Piszcie, co sądzicie o tych sprzętach w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Do następnego filmu. Hej!